Byczulisiu, misiaczku, przecudowne. Lecimy. Sprinciarskie czytanka na maj będą, więc nie będę się rozgadywać. No, mam pewne ograniczenie czasowe i dlatego te czytanka będą krótsze. A co mi się odwróciło? Co mi się... Oho, ho, za dużo ludzi. No, ładne kwiatki. Czemu za dużo ludzi? Albo jakieś pijaństwo i imprezy. No, miśki, kurde, byczulisiu, się uspokoić. Dobra. Dobra. Słuchajcie, ym, zaczniemy sobie od miłości, dobra? Na maj, pamiętajcie, na maj. No, przepiękny byczuliś miłościowiec. O Jezu, jakieś raniące słowa i negatywne bardzo informacje tutaj docierają, albo nie docierają. Raniące słowa to by dotarły, a negatywne informacje jakieś, coś zatajone jest. Zatajone? A co? Jeżeli... Pff, jakaś zraniona kobieta tu jest pokazana, tylko to nie wygląda, że to jesteście wy. To nie wygląda, że to jesteście wy, ale no, jeżeli wy jesteście zranione. Posłuchajcie, jeżeli jest gdzieś jakaś osoba chora, zwłaszcza jeżeli jest to kobieta, a mówiąc chora mam na myśli depresję, nerwicę, jakieś tam problemy z histerią albo, e, albo jakąś inną chorobę, już nieważne. Ale jeżeli znacie kobietę chorą, to dobrze by było, żeby ona udała się do specjalisty. Tyle, nic więcej nie mówię. Nic więcej nie mówię. Ktoś się żegna z przeszłością, ale dlaczego nie ma jakiejś faj, fajn, final, Boże, jakiejś ostatecznej decyzji, dlaczego tutaj nie ma? Czemu nie ma ostatecznej? Wyjść ze stagnacji. Kochani, odwrócona karta lwa to może oznaczać, że ta kobieta ma, znaczy może być znak zodiaku lew oczywiście, ale nie musi. To może oznaczać, że ta kobieta ma, jest bardzo osłabiona. Tylko pytanie teraz, czy ta osoba, która pokazuje się, że jest osłabiona lub chora, albo jedno i drugie, czy to jest osoba, która po prostu jest słaba i nie ma siły, żeby iść dalej w tej konkretnej relacji jakiejś, czy jest to osoba, która próbuje coś zrobić na siłę? Bo pamiętajcie, my tutaj mamy dwie energie. Mamy z jednej strony energię Czegoś, co jest zablokowane. Ktoś nie mówi, że się źle czuje, nie mówi, że jest słaby, nie idzie do przodu, nie wiem, nie odzywa się do kogoś, nie rozwija jakiejś tam relacji, nie prowadzi rozmów konkretnych, tylko siedzi w stagnacji, bo się czuje osłabiony lub chory i to jest sytuacja taka, no, takiej zaniżonej energii, w sensie, że tutaj nie ma żadnej siły, rzeczywiście jest taka bezsilność, ale my mamy tutaj jeszcze drugą tak jakby stronę tej sytuacji, czyli mamy osobę lub osoby, gdzie mamy pokazane raniące słowa, jakieś bardzo takie negatywne, takie wbijanie noży gdzieś, tak ktoś komuś w plecy wbija, czy chce wbić i mamy pokazaną osobę, która jest tak bardzo zraniona, tak jak, jak, jak zwierzę, które jest gdzieś zranione i zaatakuje z tego powodu. I ta osoba wtedy byłaby wściekła. A jeżeli jest wściekła, to się staje agresywna. Słuchajcie, i teraz pytanie, kto to jest? Bo to wy się możecie czuć bezsilni, wy możecie się czuć wkurzeni i pytanie tylko, czy ktoś jest bezsilny i czegoś nie robi, nie mówi, nie robi, nie idzie do przodu, siedzi w stagnacji, czy ktoś jest bezsilny, ale chce zrobić na siłę, chce przemocą coś zdobyć, przemocą. Kto by to nie był, ja nie zgaduję nawet, kto to jest, bo to nie będę nawet już tutaj więcej gadać na ten temat, ale wy macie pokazane, żeby wyjść ze stagnacji. Nie siedzieć, nie, nie zanurzać się w tej energii. Po prostu idźcie dalej, idźcie do przodu ze swoim życiem. Czy bez partnera, jeżeli chcecie się pozbyć partnera, partnerki, czy z, ale idźcie do przodu. Jeżeli ktoś się czuje y, osłabiony w sensie rzeczywiście jakiś takim, jakimś emocjonalnym, to być może trzeba gdzieś poszukać pomocy. No. A jeżeli byczuliś jest singlem, mamy pokazane zburzenie muru, ale nadal pozostanie w jakiejś samotności. Komuś się podoba jakaś panna. O Jezu, co to jest? Dobra, być może podoba wam się osoba, która jest zajęta. Tyle, kropka. Nie musi być panna, ale może się wam podobać osoba, która jest zajęta. Jest pokazane, że w maju będziecie musieli zastanowić się nad zakończeniem albo wzdychania do osoby zajętej, albo nad zakończeniem no, jakiejś dziwnej relacji z osobą zajętą. No. Ktoś może być bardziej dostępny niż powinien być w maju. Bardziej dostępny niż powinien być. Ale koniec końców i tak wy jesteście pokazani jako osoba, która zostaje na lodzie. Dlaczego? Bo być może oni mają inny związek. Jeszcze się zastanówcie, nie bierzcie na siebie tego ciężaru, ani tej odpowiedzialności. Nie bierzcie sobie na plecy czegoś, Co was ym, tak przytłoczy, co będzie, za dużo stresu będzie wam to dawać. Jest pokazane, że wam jest teraz potrzebna ulga, odpoczynek i zrzucenie z siebie jakiejś odpowiedzialności albo jakiegoś stresu. No. Także uważajcie na takich ludzi w tym miesiącu. Praca. Byczuliś pracownik ma bardzo dużo pomysłów i nawet zamierza je zrealizować, przynajmniej jeden albo, nie wiem, dwa. Pomysły realizacji, wyjście z cierpienia, wyjście z problemów. Dobra, dobre karty. Planowanie czegoś nowego być może, albo planowanie ogarnięcia sytuacji. Polepszenie... O Jezu, bardzo dobre karty. Bardzo dobre karty. Posłuchajcie, jest pokazane, że w maju albo pokażą się Wam dodatkowe opcje, albo już dzisiaj, znaczy dobra, dzisiaj już jest maj, sorry. No to w maju się Wam pokażą, to już nie ma siły. Albo macie już te dodatkowe opcje i będziecie się nad nimi zastanawiać, czyli będziecie sobie w pracy siedzieć, będziecie myśleć, ha, co ja mam dalej robić? Dobra, ten projekt mogę zrobić tak, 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 albo tak, muszę się zastanowić. Albo mam projekt jeden, drugi, trzeci, czwarty, hmm, co by tu wybrać? Albo mam tu taką pracę, tu mam taką, a tu mam taki projekt, hmm, co by tu wybrać? To jest tak, jakbyście po prostu wybierali, przebierali. I jest pokazane bardzo mądre i analityczne podejście do tej sprawy. I to jest dobre. Jeżeli słucha mnie byk, który był chory, albo osłabiony, albo nieszczęśliwy, niezadowolony, ogólnie pod psem, to będziecie teraz nad psem. To w sensie to wyjdziecie z tego cierpienia. Kochani, łapać majową energię byki w pracy. Coś wlazło w wasz znak. Wlazło? Pierwszy, który jest dzisiaj? Ja to nagrywam pierwszego maja. Wy to pewnie zobaczycie drugiego. To chyba już weszło, albo jutro wchodzi w Jowisz? Chyba, jeżeli dobrze pamiętam. Ale w każdym razie byczuliś ma mieć całkiem niezły maj. Tak ogólnie z astrologii, oczywiście wedyjskiej, bo nie wiem jak jest w zachodniej, wam to mówię. Dlatego wy wykorzystajcie, bo macie bardzo dużo energii do działania, kreatywności, pasji i motywacji. Weźcie, wykorzystajcie to, bo potem przyjdzie, yy, nie zima, tylko, o Jezu, jak się nazywa? Lato. I będą jakieś tam wycieczki, wyjazdy, urlopy, cholera wie co, człowiekowi się nie chce, bo tylko człowiek myśli, żeby wyjść już z pracy. Wiecie, jak jest w lecie. Weźcie jeszcze w maju, wykorzystajcie tą energię na to coś, co moglibyście tutaj um, ogarnąć. Dobra? Należałoby to miśki zrobić. Ajajajajaj, dobra, lećmy dalej. Cel, jaki jest możliwy do osiągnięcia dla byka w tym miehehe miesiącu. Jaki cel może byczuliś osiągnąć w tym miesiącu? Zakończenie cierpienia. Wiecie co, możecie coś zakończyć, bo mamy dwie dziesiątki. Możecie zakończyć budowę lub remont domu, możecie wysprzątać dom, zmienić dom, ale niektórzy mogą zakończyć związek. Zakończyć. Niektórzy mogą również zakończyć, nie wiem, czy to jest wasz cel, zakończyć relację z kimś, kto ma rodzinę z kimś innym. Tylko po to, żeby uniknąć cierpienia. Ogólnie ma się zakończyć w maju jakieś cierpienie. Nie wiem jakie. Może chodzi o chorobowe rzeczy, zdrowotne, te fizyczne, cielesne. Być może. Zobaczmy, co jeszcze macie. Możliwe podróże, ale to w maju podróże? Jakieś przemieszczanie się ludzi pomiędzy domami. Nie wiem, kto do kogo, nie zgaduję w każdym razie. Jest pokazane, że jeżeli chcecie się przed czymś uchronić w maju, jeżeli ktoś by was atakował albo byłby niemiły dla was, to się ochronicie bez problemu. Macie bardzo silną taką ochronę energetyczną na sobie w maju. Oczywiście myślcie o tym, że macie tą ochronę, wzmacniajcie ją, ale jest pokazane to bardzo dobrze, bardzo pozytywnie. No. Bardzo pozytywnie to jest pokazane. Jeżeli ktoś chce podjąć ważną decyzję odnośnie związku, domu, yy, związku, relacji, domu, wyjazdu lub decyzję zdrowotną, to możecie ważną decyzję w tym yy, miesiącu podjąć, ale, ale jeżeli wy, waszym celem jest zawieszenie decyzji i poczekanie, tak jakby zablokowanie czyjejś decyzji i poczekanie na lepszy moment, to też jest to możliwe. To zależy od tego, co wy chcecie. Bo to jest, to ma być wasz cel. Ja mam karty, ale to ma być wasz cel. Więc jeżeli waszym celem jest, żeby już decyzja została podjęta i żeby był spokój, to to jest do osiągnięcia. A jeżeli waszym celem jest, żeby ktoś na przykład inny nie podjął jakiejś decyzji, żeby było zawieszenie, jeszcze poczekajmy, zablokujmy czyjąś decyzję, poczekajmy, to jest to jak najbardziej możliwe. No. Wyczuliś z każdym znakiem zodiaku. Wyczuliś z każdym znakiem. Od baranka do rybeczek. Od baranka do rybeczek. Dobra. Misiaczki. Jeżeli macie baranka, No ty pewnie raczej podróże niż porzucanie kogoś, bo tutaj karta związku jest dobrze pokazana, chyba że ktoś odchodzi od was i idzie do żony. Wraca do żony, pff, być może. Ale jeżeli to jest wasz stały związek poważny, to to są dobre karty. Możliwa ciąża, możliwe wyjazdy, planowanie czegoś, zmiana, rozwój i zmiana są pokazane. Tak ogólnie, w skrócie, rozwój i zmiana. Ym, wyczuliś dwa byki. Ym, coś wam nie idzie, jeżeli chodzi o powrót do siebie, albo jeżeli chodzi o sprawy związane z dziećmi. Nie wiem, czy kłócicie o to, czy nie możecie się dogadać a propos dzieci, albo czyjeś dziecko stoi komuś na drodze do szczęścia. No bo na przykład jedno ma dzieci, a drugie nie chce mieć dzieci, na przykład, nie? Ale jeżeli wy i inny byk wrócicie do siebie w maju, no tu bym tak trochę uważała. No, tu bym trochę uważała, bo tutaj jest dosyć utrudniona energia powrotowa, to tylko tyle mówię, no. Jest też pokazane, że jakieś emocje, jakieś złe wspomnienia mogą przyjść w maju do kogoś. Jeżeli macie bliźnięta, co my tutaj mamy? Ym, brak powrotu, za dużo ludzi. Brak, o Jezu, albo krótki romans, za dużo ludzi, zabawa. Tyle, krótki romans i zabawa. Albo ktoś do kogoś nie wraca lub się nie, nie dogaduje. Ludzie się nie dogadują, dlatego że jest za dużo ludzi, albo dlatego, że ktoś pije i się bawi. Jeżeli macie raczulisia, wybranie dro... O Jezusicku, kłamca, oszust. Ktoś wybiera drogę, ale wam nie mówi, albo wy wybieracie drogę, ale nie mówicie. Jest pokazane, że ktoś wybierze drogę, ale to zatai. Wybór drogi, wybór jakiejś jednej osoby, wybór co dalej zrobić z tym związkiem, ale jest pokazana siódemka niestety mieczy. Ktoś kogoś może oszukiwać albo zataja prawdę. Albo się ukrywa. Mm. Jeżeli macie lwiątko, bąbelątko, romans możliwy, ale... A nie, dobrze. Sorry, myślałam, że to jest inna karta. Ja nie wiem, co ja mam tak ciemno tutaj dzisiaj. Co jest grane? Jest popołudnie, ale nie powinno być aż tak ciemno. Wyjście ze stagnacji. Romans, spełnienie marzeń, wyjście. Dobra, dobre karty, jeżeli chodzi o was i osobę spod znaku lwa. Romans i wyjście ze stagnacji. Yy, spełnienie marzeń, wyjście ze stagnacji. Jeżeli macie pannę, no niestety tutaj ktoś się zacznie zastanawiać, że może ten związek nie ma sensu. Albo ktoś wspomina nie, nie, niespełnioną miłość, niespełniona miłość pomiędzy wami i panną jest możliwa. Albo ta miłość się trochę kończy i ktoś się zastanawia, czy jeszcze warto. Jeżeli macie wagę, mamy pokazaną niestety rozpacz tutaj czyjąś, ktoś płacze po kimś, nie może się, nie wiem, czy wy po kimś, czy jego była żona, była kobieta płacze, bo on jest z wami, ja nie wiem, kto płacze po kim, ale jest pokazane, że ktoś jest bardzo niezadowolony i emocjonalnie taki w dołku, jeżeli chodzi o tą relację. Byk plus, plus, plus waga.
Ze skorpionem mamy pokazaną ulgę i, yy, i przegapioną okazję. Ulga z powodu przegapionej okazji. Ktoś nie zrobi czegoś, przegapi okazję, ale będzie miał ulgę i poczuje, że jest wolny bardziej, tak jakby ulga, nie ma stresu. Ale przegapiona okazja, więc dziwne. Ze strzelcem macie pokazane poczucie osamotnienia albo jakieś, jest jakiś brak wglądu, ktoś w ogóle nie wie, że jest odpowiedzialny za ten związek, nie bierze na siebie odpowiedzialności, ale jest pokazane poczucie osamotnienia lub samotność w związku, ale jest też pokazana jakaś sytuacja przypadkowa w cudzysłowie, bo to nie jest przypadek. Nie wiem, czy się spotkacie przez przypadek, czy coś się polepszy między wami w tym miesiącu. Być może. Być może się polepszy. Z koziorożcem <laughs> bardzo poważna propozycja i intratna od Lovelasa, który jest niestabilny. Na przykład facet przychodzi i wam się oświadcza, a ma na boku trzy kochanki. Ja nie wiem, co ktoś chce robić z tym człowiekiem. Bardzo poważna propozycja, nowy początek z Lovelasem? Co? To dobra, nie wiem. No. Nie wiem, naprawdę. Z wodnikiem mamy pokazane, że ktoś komuś nie ufa i dlatego związek nie może być bardziej stabilny. A z rybami mamy pokazane, że ktoś cały czas marzy i nie może odejść od kogoś. Wy od siebie nawzajem albo jedno z was od kogoś innego. Nie ma, nie marzy cały czas i nie może odejść. Nie może się pożegnać, bo ma marzenie, że coś jeszcze będzie z tego. No. Teraz karta, co osoba, którą macie w głowie, chciałaby wam teraz co? Powiedzieć. No co by chciała? No co? O, żałuję, że nie może być inaczej. Osoba chciałaby, aby rzeczy, sprawy między wami potoczyły się inaczej. Aby wyglądało to wszystko inaczej. O, no widzicie? No takie buty. No dobra. Misiaczki. Wiem, że krótkie czytania w tym miesiącu, trudno, tak musi być. Może w przyszłym będę miała więcej... Może będę miała więcej czasu pod koniec maja. No w każdym razie w tym miesiącu tak wyszło, że troszkę krótsze, ale mam nadzieję, że to, co najważniejsze, żeśmy złapali to jest, i to jest istotne. Pamiętajcie o lajkach, subach i komentarzach. Widzimy się niedługo. A na razie buziaczki. Pozdrowionka. No i pa pa.